Sorry, że się zakończył stream, no bo mi się wyładował telefon. Ale poczekajcie, ja zaraz przyjdę, dobra? Tak, sekundka ze dwóch, takie. Nie no, maksimum 2 minuty ze dwóch. No, zamówiłem się.
No bo fajnie to chyba lubisz.
Nie chcę, nie.
No.
Czekaj, tylko na chwilę ten telefon. Dobra, jestem, mordeczki. Jak słychać strasznie suszarkę mojej mamy, to sorki. Mama suszy włosy. Aha, polecam wam zainstalować Pocket Morty i obejrzeć całą serię na Netflixie Rick i Morty. Polecam wam, nie no, po prostu nie, piękny serial, Kubi. Jakbym umiał nagrywać piosenki, to bym normalnie o nim piosenkę nagrał. Patrzcie, ile już mam pucharków, nie? Ten zadyma to jest tryb, nie no, kurde. Ten diamencik, Jezu, on jest piękny. Ale wiecie, co mi się nie podoba? Bo właśnie od 8000 mi się też podoba znaczek, ale na 10 tysięcy nie no, nawet spoko można powiedzieć. Ale wiem, że mi się nie podoba za 6 tysięcy, bo czekajcie, pokażę wam, bo tu mam niedaleko. O, widzicie? O, tu 5000 jest ładne, przepiękne, normalnie. Ale no patrzcie, to jest jakaś korona głównie. Sorry za brzydkie słowa, no ale mówię, co uważam. 5000 bucharu, 7, 13. 60. Ja sobie dam no, znów Leonika. Ale nie będę grał Leonem, nie lubię już Leona. Nie, znaczy lubię Legend, lubię. Czekajcie, lubię Leona, co nie? Ale po prostu czasami, nie wiem, Leon jest czasami na taką jedną mapkę dobrą. To no nie wiem jak się, nie pamiętam po prostu. Tutaj kurde widzimy. Tutaj zniszczę im.
No wchodź tym. A, dobrze. Polecam wam Franka na tryb zadymę. Ojeju, ojeju. Ojeju, Loza, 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 Loza. Dobra, zabiję ją na 700 HP. Ale Boommaster. Sorry, zasponsorowałem jedną gierkę, ale nie wszyscy je znają. Nie wiem, jak chcecie. Nie no, co wy zrobiliście? Czemu Frankowi to daliście? Tutaj są najlepszy. O, ale was... O, Jezu, Jessica, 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 Jessica Wolvel. Sorry, Jessica Wolfel. Tak kiedyś gadałem na Jessica Wolfel. Czy przejmują źli? Przejęli. Tu Rosa widzę. Tutaj pan Fy, co ja mówię. Ej, ta Rosa nam strzeli jak nic. Nie, nie pozwolę. Bo tyś na jabole? B, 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 B. Pilnuję, pilnuję, pilnuję. Nie, no kurczaczki, no kurczaczki, kurczaczki. Ale nie, no, nie słychać głośno mojej mamy suszerki. Wiem, że mówiłem o tym 5 minut temu, no ale nawet może więcej, ale po prostu teraz się tak skapłem, że... A, la, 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 to miało być do tego, z buka buka. Nie, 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 nie weźmie, nie weźmie nam piłki, nie, nie. Huhu, let's go! Idź, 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 idź tą piłeczką, panie. Ale... Uuu, piękny drugi golik był. Na ostatnie 15 sekund. Bardzo ładny golik, podobał mi się. Nie no, Brawl Ball i Banty to chyba moje ulubione dwa tryby ze starcia. Gym Draba nie lubię ani trochę. No. Oni mają trochę... Nie no, oni mają takich samych jak my. Tylko że oni mają Karla, a my mamy po co? A po co nawet na ten tryb? No nawet, bo lecz, nie? Tak, jesteś z piłką przy bramce i Poko cię uleczy, o, spoko. Spoko, poko. Ja tu ci dam, chłopie, darmo. Nie, nie, nie pozwolę ci. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie możemy, nie strzelicie. Nie strzelicie, wszystkie znicze. Nie, jednak strzelili. Brał i Morsarel.
No, ale wy jesteście chorzy. Na łeb. No, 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 no. Dobra, Swinkarsik strzelił gola. Czyli ja? <laughs> O nie, Karl, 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 Karl. Puf! Nie no, Karlu, ty głupcze. Gdzie jest ta piłka? Dawaj. Zająłem się nimi. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Nie! Kurczaki. W ogóle Frank to chyba był mój pierwszy epic, jaki trafiłem. Jest! Strzeliliśmy! Oj, tu ten mecz był trudny i to strasznie trudny. Ale dzięki Poco wygraliśmy. Gdyby nie Poco, to... W sumie nie wiem, jakby nie było Poco, to nie wiadomo, kogo by nam dobrało. Jezu, oni mają też Franka w teamie? Nie. Jezu, jaki... Nie no. O nie, jak oni obijają strasznie. To jest niemożliwe. Ten team jest do wykluczenia. Ajajaj, no nie. No. Wybij to, wybij to, Dawid, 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 Dawid. I'm blue. Ale mamy przypał. Większy niż największy. No nie, ból, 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 ból. Ból Semary. Jezu, ale mamy przesrane. Oni mają mortar, to jest nie fair. Lacki, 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 lacki. Dawaj bu, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Nie. Aj, nie zdążyłem. Ajajaj. Dobra, teraz my ich obiliśmy. Nie. Ty bólu zasrany, no jeju. Nie, no nie lubię cię.
Nie lubię dzisiaj Bula. Nie no, Bule. Lubię Bula, bo Bull ma fajnego skina. Nie tego Jonesiego z bunkra Bula, tylko tego tu bunkra. Nie zdążyłam. O nie, ale to... Przegraliśmy niestety. Niestety albo stejty. W sumie dość dużo tych meczy już wygrałem. To jeszcze pod rząd. Tak jakbyśmy teraz... Dawajcie do bramki! El Primo! Remis! Co? LOL? Dobrze. To najlepsza... Nie, nie, Tara, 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 proszę cię, Tara, nie zwal tego. Tara, uciekaj. Tara, wierzę w ciebie. I jakbym się cieszył, jakbyśmy to tak wygrali, co? No wybij, wybij, nie, nie, Tara, wybij, do mnie. Do mnie. Nie no, kurde, weź ktoś. Co się dzieje z tą grą? Nie, ból strzeli, kurczaki. Ta Tara trochę tak zepsuła, bo ona w ogóle nie wybijała. Nie wybijała. Tara, zepsułaś. No ale ta Tara była upośledzona, zamiast wybić to nasę, to kurde, nie wiem, trzyma. I zabijałem jej 1000 razy. Jezu, mam słaby Steam, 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 Steam. Oni mają OP. Mamy takich buraków. Nie no. El Primo i Rosa w teamie. Najgorzej. No i znowu nam jako pierwsi oni gola strzelą. Jezu. No co wy robicie? Co się dzieje z tą grą? Wybiją, wybiją, Przemix. Dobrze. Nie. Jak najdalej od naszej bramki, darmo zjadzie. Jezu, a ten mecz jest równy. Myślałem przez chwilę, że Rosa nam szczeli, a to by było za głupie. El Primo, uciekaj, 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 El Primo, stary.
Szkoda, że tutaj się gra do dwóch. Dawaj El Primo to, dawaj to. Dobrze. Mamo, zaraz pójdę se się umyć. Rosa ginie. Dobrze, tutaj kryjały. Kryjały, stały, jest obściany. Dobra, wygraliśmy. Mamo, za dwie rundy se pójdę, dobra? Mamo. Ale dobra, ja se pójdę. Wiesz? Mamo. No co? Mamo, jeden mecz, dobra? Dobra, to... Nie, chwilę. Najwyżej 5 minut. Nie no, nawet nie. No, 5 minut jakoś najwyżej chyba. Nie trafiłem w tego Franka niestety. Ale tutaj Stella Brawl próbuje coś zrobić, osiągnąć. Nie wiem, co ona próbuje. Jakąś nagrodę? Co? To nie jest nagroda. Dawaj go. Nie mogę zginąć, jestem najlepszy w tym teamie. Nie no, po co? Patrz. Dobrze, dobrze, dawajcie. Dobra, Shelly, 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 Shelly. Kurde, Shelly, ty nieudaczniczko. Najgorsza. Nie, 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 nie. Niszczę go, niszczę ją, niszczę ją. Jesteśmy już przegrani, nie? No nie, co wy robicie, dekle? Tak blisko cały czas jest, ale wy... Picobello, mino. Myk. Nie no, ten Frank Grubas. No idźcie za tym debilem, no. No i właśnie strzeliliśmy prawie wam gola. Nie przegrajcie tego.
No nie! Mamo, jeszcze jeden. Bo laga miałem. Zaraz się będę szedł umyć i znowu będzie stream spokojnie, jak na wojnie. Oni mają Piper, nie. To Piper gra, to gra, niestety. Jakby nie grała, bym się cieszył. Dawaj El Primo, nie no, kurde El Primo. Popisałeś się swoim talentem. Ale ja się... No nie! Nie, to było na... Nie, dobra, ta gra jest chamska, nie. Co to było? Czemu mi do Piperki rzuciło? Jezu! I znowu mecz zepsuty, no bo... No i znowu pewnie przegramy, bo mi do Piperki se rzuca. No, El Primo, dobrze. Chociaż tyle El Primo zrobiłeś w tym meczu. Najwięcej to ja robię. Jest dobrze, zrobiliśmy to, mordi. Ile? 30 sekund, lol. Mamo, mogę jeszcze jeden?
Nie, chodź, musi chyba słowa też już.
No to poczekajcie.
To już wyrzucę.
Co?
O, to resztki.
Nie, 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 nie.
Tak, no po co masz szklankę?
Nie.
Czemuś nie rób bałagan.
Na dwór, nie?
Co?
Na dwór.
Gdzie? Na dwór to chcesz?
No. Dobra, to do zaraz.